Cześć, z tej strony Grajmy Podłoga Krofa. W tym odcinku pokażę wam podstawowe ruchy w szachach. Zaczynajmy. Białe zaczynają i robią tak. Od króla E4. Teraz idziemy, robimy ten sam ruch tu. To ciężko tak się z telefonem, ale to spróbujemy jakoś. I to skoczek tak. Jeśli nie wiecie, skoczek robi L. To dla tych, pokazuję to dla tych, co nie umią. Próbuję to jakoś szybciej chodzić, żeby to jakoś poszło. Jeśli i skończy się na jednym podstawowym, żeby zacząć już prawdziwą wojnę. Znaczy to nie jest wojna, ale wiecie, nazywam się. No i to chcę. Tak, pionkiem, tak. To lecimy i tutaj co teraz? Teraz trzeba kończyć tu. O kurde, o kurde, nie zauważyłem. Sorry. Tym. I za chwilę stworzymy domek. Lecimy, lecimy. I za chwilę będzie koniec odcinka, niestety, ale się nie zrobić kolejny taki short na kanale. Może jakiś zrobimy jakiś film, zobaczymy. O kurde, dobra. Czy poszliśmy tu? Teraz tu. I teraz najważniejsze. Bo skoczki mogą przeskakiwać, ale piesi nie mogą, ale to jest jedyny ruch, kiedy mogą. I nie róbcie taki, co są dwie, tylko róbcie co trzy. Bo przeciwnik musi zrobić z dwoma, a te dwa lepiej się atakują. A to robimy tak. Raz, dwa. I teraz wieżą robimy to. I to się nazywa domek. A wtedy przeciwnik musi dać krótko. I to będzie koniec na dzisiejszy film. Pa!